Cześć, hello. Witam się z Wami. I chcę Wam opowiedzieć o takim zjawisku, które się dzisiaj wydarza. I to zjawisko mogłabym ująć w jedno słowo: niepełny. I jak to się objawia? Miałam dzisiaj kilka rzeczy do zrobienia. Wszystko mniej więcej poplanowane, bo nigdy nie jest tak, że planuję co do minuty, ale jednak jakieś punkty w ciągu dnia są, które chciałabym zrobić. I jakoś tak się złożyło, że mimo tego, że zrobiłam te rzeczy, które sobie zaplanowałam zrobić, to jednak czuję, że ten dzień właśnie jest niepełny, bo na przykład w momencie wychodzenia z domu, gdzie było też trochę emocji z mojej strony, ze strony moich dzieci, no wiadomo, jak to bywa. Nie wzięłam dla dziecka tabletek na gardło, takich do ssania. I okazało się to wielką tragedią, a nie miałam możliwości wrócić i mu te tabletki dowieźć. I jadę na zajęcia bez baletek, bo nie mogłam znaleźć jednej z nich. Jadę na zajęcia bez mat, bo również o matach zapomniałam. I pierwsze, co do mnie przyszło, no to to, że kurczę, znowu coś zawaliłam, nie? Albo nie dopatrzyłam, zapomniałam i jak mogłam. A później przyszło do mnie, że takie poczucie właśnie, znaczy w międzyczasie w sumie chyba przyszło do mnie takie poczucie, że to jest właśnie taki ten dzień niepełny, że te zajęcia będą niepełne, no bo ja nie mam tych baletek, albo to dziecko nie ma tych tabletek, więc że to takie niepełne i było mi tak niekomfortowo z tym przez pewien czas, aż w końcu zaczęłam oddychać, po prostu nie, wyłączyłam myślenie, zaczęłam oddychać. Na moment wyłączyłam to myślenie, żeby właśnie zresetować system.
I przyszły do mnie zupełnie inne myśli, że ja to po prostu wszystko, ja to widzę, że to się tak podziało, że czegoś tam zapomniałam, że te rzeczy są jakby zrobione, ale tak nie do końca, bo właśnie czegoś tam w nich brakuje. I zaczęłam to do siebie dopuszczać. Zobaczyłam to i po prostu pojawił się uśmiech na mojej twarzy. I takie myśli, że przecież tak też jest okej, że ja mam tendencję do tego, którą nabyłam właśnie do tego takiego, do tej takiej, mam tendencję do posiadania potrzeby, tak to nazwę, bycia idealną, czyli cokolwiek robię, no to musi być zapięte na ostatni guzik, wszystko musi być na tip-top i tak dalej. I zaczęłam to po prostu puszczać i w pewnym sensie też odpuszczać. Oczywiście to się nie wiąże z tym, żeby olewać życie, ale po prostu, żeby wiedzieć, żeby pamiętać o tym, że te zajęcia i tak będą fajne, i tak je poprowadzę, pomimo tego, że nie mam tych baletek, więc no właśnie, nie? Taki niepełny ten dzień, ale w sumie pełny znowu różnych emocji i sytuacji, które są warte przeżywania i poczucia. I tą lukę taką, to poczucie niepełności wypełniam właśnie tym życiem, tym przeżywaniem tego, tym, że ja poczułam się w pewnym sensie zawiedziona sobą. Też to poczułam, że może ktoś, może dziecko moje też się zawiodło, no bo ja zapomniałam tych tabletek i też to poczułam i to też jest okej. I tak jak gdzieś tam na Facebooku w jednym poście właśnie pisałam, że mam takie pragnienie przeżywania wszystkiego, co się pojawia, bo to też mi o czymś mówi. Mam pragnienie właśnie, żeby to przeżywać, żeby nie wypierać, bo wtedy czuję się po prostu, jakbym umarła, jakbym była za jakąś taką, albo jakbym była za jakąś taką szklaną ścianą i życie wydarzało się obok mnie, a ja bym w tym nie uczestniczyła. A w ten sposób żyłam przez kilkanaście lat i nie chcę żyć tak dalej, dlatego stąd to pragnienie o przeżywaniu tego wszystkiego i byciu w tym w pełni. No więc taki niepełny, a jednak pełny. <laughs> No, więc tak, taki dzisiejszy mój przekaz, refleksja, spostrzeżenie. Serdecznie Was pozdrawiam i do usłyszenia.